Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Black and White. Przypominam, że nasz chowaniec, gdziekolwiek się teraz znajduje, znowu gdzieś cholera uciekł. O, tutaj krąży. Chyba mu się spodobała woda. A, wody chce, no dobrze, spoko. Przypominam, że nasz chowaniec spotkał się już z wielkim chowańcem, który będzie go teraz uczył. W dzisiejszym odcinku podejrzewam, że będziemy się uczyć walki i tylko i wyłącznie walki. Ja teoretycznie już teraz mógłbym zmienić mojego chowańca na innego, ale obawiam się, że gdybym to zrobił, to dostałbym srogi łomot. Oczywiście nic to nie zmieni w fabule, jeśli w tutorialu dostaniemy łomot od lwa, ale jednak fajnie by było wygrać, prawda? Dlatego kiedy nasz chowaniec tutaj dojdzie, skończy tutorial z bitką po mordzie, to zaprowadzimy go do tej chatki, w której to podejrzewam, że już wszystko jest ładnie aktywowane, i zamienimy go na jednego z czterech no dosyć fajnych chowańców. Idziesz tam czy nie idziesz? Śpieszysz się chociaż troszkę? Człapie to malutkie takie. No, on jeszcze jest mały, trzeba mu to darować. Jeśli nie pamiętacie, to jeszcze przypomnę, że zdobyliśmy w ostatnim odcinku wioskę Azteków. Wioskę, która swoją drogą chyba troszkę przymiera głodem, więc powinniśmy im nieco pomóc. Nie wiem, czy nie mają farmerów? Może im zrobię farmerów? Dobra, chodź ty tutaj. Będziesz farmerem.
Uczeń rolnik.
A ty będziesz rąbał drewno.
Uczeń drwal.
Dobrze, nasz chowaniec jest na miejscu. Rozpocznijmy sobie kolejny quest główny.
Gdy byłem chowańcem Nemezisa, często wysyłał mnie do walki. Przewiduję, że z tobą będzie tak samo. Najpierw dla ułatwienia przyjmę twoje rozmiary.
Dajesz.
Przygotuj się na trochę siniaków, nie martw się, z czasem znikną.
Autentycznie chowaniec będzie miał siniaki, to zobaczycie zaraz sami. <laughs> Tak wyglądałby lew, gdyby był rozmiarów naszego chowańca. Pojawi się zaraz magiczny okrąg.
Po rozpoczęciu walki zawsze pojawia się arena.
Dobra, zresztą on wam wszystko wyjaśni.
Powinieneś wiedzieć, że twój chowaniec będzie walczyć bez twojej pomocy.
A to nieprawda, będzie walczył z moją pomocą.
<laughs> Synchronicznie.
Śmierć!
Dobra, jedziemy z walką.
Najpierw nauczmy się atakować. Kliknij na jakiejś części mojego ciała przyciskiem działania, aby uderzyć.
W mordę mu, pięknie.
Dobry cios. Możesz także stworzyć kolejkę ataków.
No to naklikajmy mu trochę.
Dobrze. Teraz musisz nauczyć się blokować ataki. Kliknij przyciskiem działania na swoim chowańcu, by skłonić go do blokowania.
No, pięknie.
O właśnie, dobry blok. Gdy wydasz inne polecenie, zwolnisz blok. Skupmy się teraz na robieniu uników. Kliknij przyciskiem działania w dowolnym miejscu na ziemi, by chowaniec się tam przesunął. Właśnie tak. Dobrze się uczysz.
Strefuję.
Stoczmy teraz sparingowy pojedynek dla wypróbowania umiejętności.
Dobra, chyba taka kamera troszkę mi ułatwi sprawę. Teraz blokuj, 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 pięknie. Atakuj, atakuj, atakuj. Blokuj, blokuj, blokuj.
Śmierć!
Blokuj, blokuj, blokuj. No nie! Czemu im bije?
Dobry cios.
Blokuj, blokuj, blokuj. No coś nie chce atakować ten lew. Teraz go 3 razy przywal. Wywalił mu z półobrotu. No, blokuj siebie.
Oj, to musiało boleć.
Blokuj. I atakuj. Na razie jest całkiem dobrze. Ta walka, jak widzicie, jest dosyć, dosyć trudna.
Dobry cios.
On próbuje mi tu podejść, ale nie, mu to nie wyjdzie. 2 razy na mordę.
Dobry cios.
Blokuj siebie. Jak widzicie, na ciele obu z nich pojawiają się już siniaki i podrapania.
Dobry cios.
Jeszcze raz mu przywal i teraz się blokuj, teraz się blokuj. Dobrze. Czemu mi przywalił, skoro miałem blok nałożony?
Dobry cios.
Dobrze. Całkiem dobrze mi idzie.
Dobry cios.
Pamiętam, że walka kiedyś była dla mnie dosyć trudna, kiedy byłem jeszcze dzieciakiem. Też powinniśmy go chyba pocisnąć do samego końca. Au! Niestety on jest szybszy od nas. Blokuj, blokuj, blokuj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ła! Czemu on jakiś pentagram zrobił? A to ja chyba zrobiłem przez przypadek.
Oj, to musiało boleć.
Już prawie go pokonaliśmy. Zarąbiście. Patrzcie, co my zrobiliśmy. Rozwaliliśmy go.
To była ważna lekcja, przyjacielu.
<laughs> No na pewno dla ciebie. <laughs>
Masz wielkie możliwości, popracuj jednak nad techniką.
Mówi to koleś, który leży z zabitą mordą na ziemi. Daj spokój, oszczędź sobie. O, dobra, to było jakieś satysfakcjonujące. No dobrze. Uleczy pewnie nas oboje teraz. Tak. Tak wygląda czar większego leczenia w wykonaniu chowańca.
Mogę zdradzić ci pewien sekret. Ostrzegam jednak, że to niebezpieczna wiedza. Przyjdź jednak dopiero wtedy, gdy będziesz gotów. To, co ci powiem, to wiedza zakazana, niebezpieczna nawet dla bogów. Czemu nie spróbowałeś tego, czego nauczyłeś się podczas mego snu?
Ma chyba już tutaj jakieś standardowe gadki i teksty, bo wykorzystałem wiedzę podczas walki, a on zawsze mówi to samo. Troszkę chyba tego nie rozumiem. No nic, on teraz będzie nam już mógł tylko i wyłącznie przekazać wiedzę. Wiedzę tajemną, której my nie chcemy teraz posiąść. Dlaczego? Bo moment przekazania tej wiedzy będzie oznaczał dokładnie to, że skończymy pierwszy świat. Znaczy nie dokładnie, nie dosłownie, ale mniej więcej. Dobrze, ja muszę ci jakieś jedzenie dorwać. Tu widzę, nie ma nic na polach, ale tutaj mamy czar. Tutaj mamy czar, którym mogę ci dostarczyć jedzenie. Nom, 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 nom. Złap, Amciu. I wcinaj, bo jesteś na pewno głodny. Zawsze jesteś głodny. No dobrze, tutaj mamy quest, który można rozwiązać na przynajmniej dwa sposoby.
Uch, co za okropność. Rzekłbym, że on chce coś powiedzieć.
Moja tu pilnować. Moja bardzo głodny. Moja sleg.
Moja slag.
Zdaje się, że ten ogr czegoś pilnuje, może nagrody.
On strzeże przejścia. Jest poza naszym wpływem, więc wyślijmy naszego chowańca, by go pokonał.
Nie powinniśmy uciekać się do walki z tym biedaczyskiem. Wygląda na głodnego.
No i autentycznie w tym momencie możemy nasłać na niego naszego chowańca, żeby się z nim lał po mordach. Albo możemy go nakarmić i faktycznie zobaczyć, co się stanie, kiedy zaspokoimy jego głód i pragnienie. Wysypmy sobie troszkę ziarna, bo od razu wam wyjaśnię pewną bardzo istotną rzecz, której wcześniej nie miałem okazji wyjaśnić. Zobaczcie, to jest ta czerwona poświata, ta czerwona linia oznaczająca granicę moich wpływów. Poza tą granicą mogę przebywać tylko przez określony czas. Jak widzicie, słychać taki dźwięk, który nawołuje moją dłoń do powrotu. I jeśli nie zrobię tego na czas, stracę wpływy. Więc muszę tam wlecieć z moją łapą dosyć szybko i położyć mu to jedzenie. O, chyba mam tu jakieś dodatkowe wpływy ze względu na to, że to jest quest. Dobra, Slack sobie poje.
Cóż, zjadł to. Robi się senny. Czy tylko mi się zdaje?
Tak, Slack autentycznie robi się w tym momencie senny, więc musimy nakarmić go jeszcze troszkę. Podnieśmy to, co tutaj wypadnie i podejrzewam, że to już wystarczy, żeby go... No właśnie, co? Sami zresztą za chwilkę zobaczycie. No, już, spadaj.
Ten bałwan jest głupi jak but. Zasnął sobie.
<laughs> No, Slack ma proste potrzeby, prostego trolla. Pojadł, teraz pośpi. No i mamy kolejną skrzynkę. W ogóle zobaczcie, że tutaj latają <laughs> nietoperze. Trochę dziwne, jakby tutaj był zły teren, bo generalnie nietoperze latają właśnie nad złym terenem. Ale dobra, nie skupiajmy się na tym jeszcze będziemy mogli... Na tym jeszcze będziemy mieli okazję się zastanowić.
Plażówka? Przeszliśmy to wszystko tylko dla jakiejś sflaczałej piłki?
Zaczekaj. Przy naszej świątyni właśnie pojawił się dozownik cudów.
Jeśli dobrze pamiętam, to cudu, który już wcześniej mieliśmy. Tak, jest to... O, to jest wzmocniony cud leczenia, czyli bardzo dobrze. Bardzo dobrze nasz chowaniec będzie miał się czego uczyć. A przy okazji mamy kolejną piłeczkę, bo pierwszą nasz kochany debil posiał. No właśnie, ale skoro jest kochanym debilem... Gdzie on jest? Och, dobra. O, jest. Już go znalazłem. Chodź, idziemy.
Idziemy go zmienić. Czas najwyższy. Był kochanym stworzeniem, ale są lepsze stworzenia. Stworzenia, które bardziej zasługujemy. Czas pożegnań niestety właśnie nadszedł już teraz. Mam nadzieję, że w końcu się te stworzenia wgrały, bo jeśli pamiętacie, to w poprzednim odcinku próbowałem je aktywować. Zobaczmy.
Spójrz, mam dla ciebie tyle cudownych chowańców do wyboru.
No. Dokładnie, mamy goryla. To nie wiem, co to jest. Czy to jest pawian? Ma czerwoną dupę? Ma czerwoną dupę. No, czyli to jest pawian. Mamy goryla, pawiana, konia i co to jest w ogóle? Pantera to to nie jest. Ciul wie. O, coś z kotowatych.
Zabiłeś go.
Kogo?
Okropność.
No, kogo ja zabiłem? Gdzie jest chowaniec? Nie, mój chowaniec na pewno nikogo nie zabił. Nie wiem, kto tam ucierpiał, ale ja nic nikomu złego nie zrobiłem. Co tutaj w ogóle jest? O, czyżby to był nasz kochany? To jest chyba ten bezdomny, o którym mówiłem. Nie wiedziałem, że on przez świat również przechodzi w ten sposób. No, krąży sobie w każdym razie taki jeden tutaj typek. Chowaniec już prawie jest na miejscu. Myślałem dużo, czytałem dużo, na co go zamienić, jakim chowańcem grać w grze. Tak jak wam mówiłem, moim priorytetem jest w tym momencie to, żeby nasz chowaniec był bystry i żeby szybko uczył się czarów. Jednocześnie możemy tutaj pogodzić to razem z tym, żeby nasz chowaniec był szybki. Wybierzemy konia. Koń jest trzecim najinteligentniejszym stworzeniem w grze. Pierwszym jest małpa, gdyż ma 8 punktów inteligencji. Drugim jest żółw, który ma 7,5 punkta inteligencji, ale zdaje się, że on jest do odblokowania dopiero w świecie czwartym, czyli bardzo, bardzo późno. A koń ma chyba 6,5, ale jest do odblokowania już teraz. Ej, o co się stało? Co się stało? Ja się pytam... O, dobra, już myślałem, że coś się złego stało. Dawaj, chowańce.
Spójrz, mam dla ciebie tyle cudownych chowańców do wyboru.
Okej, zamienimy się z koniem.
Czy na pewno chcesz nowego chowańca? Kliknij przyciskiem działania na chowańcu, którego chcesz mieć, by
Dobra, i oni teraz pójdą sobie na górkę i przekażą sobie statystyki. To znaczy mój tygrysek przekaże wszelkie statystyki dla konia. Nie wiem, czy będziecie w stanie zaobserwować jakiś wzrost? Chyba nie.
Oni są jeszcze za mali.
Wspaniale, szefie. Jeśli zechcesz odzyskać naszego dawnego chowańca, po prostu wróć tu.
No dokładnie, tak samo jak z owcą, w każdej chwili możemy odzyskać naszego dawnego, kochanego tygryska. A przywitajmy się póki co z koniem. No cześć. Patrzcie, jaki on jest wesoły. Jest zarobiście szybki, ma dobry czas reakcji, jest w miarę bystry, więc podejrzewam, że będziemy razem się dobrze bawić. Co powinniśmy zrobić teraz? Teraz na pewno powinniśmy wrócić do naszej pierwszej lokacji. No, zrzuć smycz. No, zrzuć smycz, dobrze. Jak on już się tam doczłapie do patataja, to pouczymy go troszkę cudów.
Zamień naszego chowańca, jeśli chcesz.
Pozbieramy sobie te cudy. Co my tu jeszcze mieliśmy? Mieliśmy czar wzmocnienia. Mieliśmy czar wody. Coś mi się przypomina, że były do zdobycia dwa dozowniki wody w tym pierwszym świecie. Podejrzewam, że ten drugi to dozownik od pustelnika, ale jemu jeszcze niestety w tym momencie zaimponować nie możemy. Pisaliście mi, że można to zrobić używając czaru
Śmierć!
zwiększenia chowańca. Podejrzewam, że macie rację, że faktycznie dałoby się to w ten sposób wykonać, ale niestety nie bardzo mogę to zrobić w tym momencie, bo jeszcze takiego czaru nie mam, a świetliki cały czas mi uciekają i nie jestem w stanie ich wypatrzeć. Nie wiem, gdzie one się chowają przede mną. No nie, jak widzicie, tutaj nic nie ma. No nic, ja sobie będę próbował znaleźć takie czary, pewnie poza nagraniem, żeby nie marnować waszego czasu.
Zamień naszego chowańca, jeśli chcesz.
A póki co weźmy naszego chowańca, wybierzmy mu czar jedzenia i zobaczcie, że on będzie się teraz uczył szybciej. Patrzaj. Od razu na 63 z 41%. Jest to wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry. I w ten sposób on się szybciutko nauczy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gdzie ty idziesz? 78, widzicie. Dlatego tak bardzo zależało mi na bystrym chowańcu. Patrzaj, patrzaj, patrzaj. Patrzaj, co tatko robi. 92.
Śmierć.
Jeszcze jeden i chowaniec sam się nauczy robienia tego cudu.
Śmierć.
Później będziemy go uczyć innych cudów. 100%. Teraz zdaje się, chowaniec powinien podjąć próbę wykonania tego czaru samemu. Dajmy mu chwilkę, niech on się zastanowi. No i co, machniesz? Nie machniesz?
Zjadłeś zboże, generalnie za to też możemy ciebie pochwalić, bo to jest dobre zachowanie. Jak widzicie, nasz chowaniec ma jeszcze <laughs> rany po walce, mimo że walczył tygrys, to koń też ma rany. No, on sobie już teraz będzie wcinał. Ale dziwne, że nie wykonał tego czaru. Zwykle chowańce, kiedy uczą się czaru, to postanawiają go wypróbować, zademonstrować. Chodź, zobacz, jeszcze cud wody. 19% przy pierwszym podejściu. No da. Z takim chowańcem ja naprawdę mogę współpracować. Tylko że on się pewnie męczy teraz bardzo szybko. Czasami te procenty się nie wyświetlają. O, wyświetliły się 39%. Patrzaj. No dobra, mniejsza z tym. Ja wiem, że tu już jesteś zmęczony, więc wracaj sobie.
Śmierć.
Ja powoli teraz zacznę robić rzeczy, które dla was, podejrzewam, będą bardzo nudne i nieistotne. To znaczy ja będę zbierał cudy, będę szukał jakim tam świetlików, będę próbował zrobić artefakt. Mam nadzieję, że w końcu mi się uda, bo coś troszkę wieśniaki moje kochane nie palą się do tego, żeby go wykonać.
Śmierć.
Może przyniesiemy im coś innego, może mi się nie podoba po prostu. O, to zdaje się też jest dobry przedmiot do zrobienia artefaktu. Proszę, tańczcie. No pewnie nie od razu zareagują. Ach, troszkę wam mało jedzenia. Mówiłem wam już o flagach, chyba coś wspominałem, prawda? Flagi generalnie demonstrują potrzeby wieśniaków. Tych flag jest całkiem sporo. W tym momencie tu wyświetla mi się tylko flaga z jedzeniem, czyli taka najbardziej oczywista, ale są też flagi wyświetlające potrzebę budowania budynków, potrzebę robienia dzieci, potrzebę drewna, potrzebę czegoś tam jeszcze, potrzebę odpoczynku. O, to właśnie chyba jest potrzeba odpoczynku. Chyba jest potrzeba poczucia bezpieczeństwa, to znaczy, że na przykład jeśli inny Bóg regularnie najeżdża moją wioskę,
Zamień naszego chowańca, jeśli chcesz.
to wieśniacy również demonstrują, że oni muszą czuć się bezpiecznie. Ślicznie się bawisz, tylko uważaj, żebyś znowu piłeczki nie utopił, tak? Będziesz grzeczny? Dobra. Tych cudów mam tu całkiem sporo, dlatego ja takie rundki będę robił cały czas. Będę zbierał te cuda. Ten się generuje chyba najdłużej ze wszystkich. Cud wody też już jest gotowy.
No i gdzie jest koniu? Gdzie uciekł? Gdzieś spieprzył w międzyczasie, widzę. Ach, tu jest, pewnie przy owcy. No, on często się tam gapi. No co tam? Uhu. Pocieszne stworzenie, tylko trochę głośne. Chodź, pokażę ci cuda.
Zamień naszego chowańca, jeśli chcesz.
Zobacz. Co robimy? Rzucamy cud. 12%, on się zarąbiście szybko uczy. Im trudniejszy czar, tym on dłużej się będzie tego czaru uczył, także to jest zupełnie normalna rzecz. Chodź, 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 chodź. I ci pokażę, jak to zrobić na większym gronie ludzi. I zobaczcie, 76, nie wiem jak to się nazywa, punktów wrażenia. Oczywiście im częściej ten sam czar stosujemy w tej samej wiosce, tym mniejsze wrażenie on wywiera. Za drugim razem jest już to tylko 31 punktów. Ale mimo wszystko nadal jest to dobry sposób na podbicie wiochy. No gdzie ty uciekasz? Ja wiem, że cię tam smyczą gdzieś ganiam albo coś. Ale chcę cię cudu nauczyć, więc ty się skup na tym, co ci pokazuję. Chodź, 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 chodź. 58%. Chyba nie starczy mi tych cudów. One się na szczęście szybko generują. Chodź, chodź, chodź. Na smycz. Oj, tobie kubkę się chce. To ci zaraz dam chwilkę wolnego dla siebie. Okej, kolejny cud. Czy mamy tu jeszcze jakieś cuda leczenia? Chyba nie. Mamy tylko te wzmocnione, więc chowaniec raczej nie zaskoczy. No ale spoko.
Śmierć.
On chce sobie pobiegać, więc ja mu dam ten luz w tym momencie. No i wiecie co, ja myślę, że ja nie będę marnował waszego czasu. Że ja chowańca pouczę jeszcze w kolejnym odcinku i powoli będziemy się zbierać do przeniesienia się na kolejną wyspę. Ja nie wiem, czy my mamy tutaj jeszcze coś konkretnego do zrobienia. Czy coś istotnego jeszcze tutaj będzie. Chodź, koniu, chodź. Koniu, koniu, koniu. Chodź, chodź, chodź. Do wiochy. Podejrzewam, że jeszcze z 3 takie cuda i będzie naumiany. 93, o, to nawet jeszcze tylko jeden.
To może skończymy ten odcinek w momencie, kiedy on się nauczy cudu leczenia. Albo w tym czasie, kiedy generuje się cud, to ja pokażę mu, jak ładnie stosować cud jedzenia. Patrzaj. Mam cud jedzenia i aplikuję go do spichlerza. Śmiało możesz teraz za mną powtórzyć. No, pięknie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tak właśnie będziemy podbijać ten świat. Jeszcze raz to zrobi. Tylko że jego to męczy. Zdaje mi się, że im większy chowaniec, tym albo więcej cudów może zrobić, albo te cuda są efektowniejsze, znaczy silniejsze, to znaczy, że więcej by tego jedzenia mógł tam wpakować. No dobrze, zanim ty mi się zmęczysz do końca, zwróć jeszcze uwagę, co ja robię z tym cudem. 100% pięknie nauczony, pewnie sam go spróbujesz teraz użyć. Użyjesz go, czy go nie użyjesz? Użyjesz, oczywiście. No zajebiście. Świetny jesteś. No i rośnie nam w tym momencie na bardzo, bardzo dobrego chowańca. Będzie leczył ludzi, będzie robił im jedzenie i tak dalej. Ja cię zrzucam ze smyczy, zakładam ci jeszcze smycz pokory, czy tam współczucia, jakkolwiek ona się nie nazywa. Tylko że <laughs> teraz głupek będzie leczył ich, aż sam zdechnie pewnie z wycieńczenia, także ja go muszę zaprowadzić, niech on się wyśpi w tej swojej kwaterce. A ja w międzyczasie pozbieram cudy. No i dobrze mi się pysie. Tym takim troszkę nudnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przygotowania do przeniesienia się na kolejną wyspę
Zamień naszego chowańca, jeśli chcesz.
będą monotonne. Na pewno dla was to nie będzie nic ciekawego do oglądania, ale gwarantuję, że im bardziej przełoży się teraz, tym lepiej pójdzie nam na kolejnej wyspie, tym mniejsze problemy będą nam tamtejsze questy sprawiać. Być może ja to zrobię pomiędzy nagraniami, żeby was, nie wiem, nie zamęczyć. No w każdym razie, póki co to wszystko. Dzięki wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że podoba wam się mój nowy chowaniec, że ta zmiana również wam pasuje i że również ją rozumiecie. O, popatrzcie, wieśniacy tańczą naokoło piłki, to znaczy, że jeśli nie zabierzemy im tej piłki i damy im wystarczająco dużo czasu, oni naładują tą piłkę jako artefakt. A ten kamień... O, naokoło kamienia też tańczą.
Dobra. To nie, to jeszcze w kolejnym odcinku nauczę was czegoś bardzo, bardzo fajnego. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo pamiętam, że mi się to zawsze podobało.
Zamień naszego chowańca, jeśli chcesz.
No dobra, ja już się rozmarzyłem, już się zaczynam zastanawiać nad kolejnymi rzeczami. No gdzie? Wykopał piłkę, głupek jeden wredny mały. Ja tą piłkę schowam najlepiej razem z cudami tutaj. Anyways, po raz kolejny to wszystko na dzisiaj. Dzięki wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!